Są noce, kiedy wstyd ściska gardło mocniej niż jakakolwiek ręka. Leżysz w ciemności i pamiętasz tamten moment, tamto słowo, tamten gest, tamtą decyzję i czujesz, jak coś w środku kurczy się, chce zniknąć, przestać istnieć. To nie jest zwykły żal, to coś głębszego. To poczucie, że sam jesteś błędem, że twoja obecność na tym świecie jest naruszeniem jakiegoś niewidzialnego porządku. Wstyd nie mówi, zrobiłeś coś złego. Wstyd szepcze, ty jesteś czymś złym. Wyobraź sobie młodego mężczyznę stojącego przed lustrem. Nie patrzy na swoje odbicie. Patrzy przez nie, jakby szukał kogoś, kto zniknął dawno temu. Jego ręce drżą lekko, a w pokoju za nim słychać odgłosy życia, śmiech z telewizora, rozmowy za ścianą, normalność, która wydaje się należeć do kogoś innego. On chciałby wyjść. Chciałby po prostu otworzyć drzwi i dołączyć do świata. Ale coś go powstrzymuje. Nie strach przed ludźmi. Coś cięższego. Wstyd przed sobą samym. Przekonanie, że jeśli ktoś naprawdę go pozna, zobaczy to, co on widzi w tym lustrze, odwróci się i odejdzie. Więc zostaje. Zamknięty w pokoju, który stał się więzieniem bez krat. To nie jest historia o tym mężczyźnie. To historia o nas wszystkich. Bo każdy z nas zna ten ciężar. Może nie w tej samej formie. Może twój wstyd ma inne imię, inną twarz. Może to wstyd za twoje ciało, za twoje porażki, za twoje pragnienia, za twoje pochodzenie, za to, kim nie potrafisz być dla innych. Ale mechanizm jest ten sam. Wstyd każe nam się ukrywać. Sprawia, że życie staje się nie doświadczeniem, ale unikaniem doświadczenia. Nie obecnością, ale próbą nieobecności. I właśnie w tym miejscu pojawia się człowiek, który znał wstyd na poziomie, którego większość z nas nie jest w stanie sobie wyobrazić. Viktor Frankl, więzień obozu koncentracyjnego. Człowiek, który widział, jak wszystko, dosłownie wszystko, zostaje człowiekowi odebrane. Ubranie, włosy, imię, rodzina, przyszłość. W Auschwitz nie było miejsca na godność. Był głód, zimno, brutalność, upokorzenie. I wstyd. Wstyd za to, że żyje się, gdy inni umierają. Wstyd za to, że ciało nadal chce jeść, gdy dookoła trwa horror. Wstyd za każdą małą zdradę, każdy moment słabości, każdy instynkt przetrwania, który sprawia, że człowiek czuje się mniej niż człowiekiem. Ale Frankl zauważył coś niezwykłego. Zauważył, że nawet w miejscu, gdzie wszystko zostaje zabrane, pozostaje jedno – możliwość wyboru swojego wewnętrznego stosunku do tego, co się dzieje.
To nie była naiwna filozofia pozytywnego myślenia. To było coś znacznie surowszego i prawdziwszego. To było odkrycie, że człowiek może nadać sens nawet temu, co wydaje się pozbawione sensu. Że można znaleźć powód do życia nawet wtedy, gdy wszystkie zewnętrzne powody zostały zniszczone. I że wstyd, ten ciężar, który nas przygniata, może stać się czymś innym, jeśli tylko znajdziemy odwagę, by spojrzeć mu w oczy. Ale zanim dotrzemy do tego, jak to zrobić, muszę ci coś powiedzieć. Coś, co zmieni sposób, w jaki patrzysz na własny wstyd. Coś, co Frankl odkrył nie w teorii, ale w doświadczeniu życia i śmierci. I to odkrycie jest tak proste, że łatwo je przeoczyć. Tak proste, że większość ludzi spędza całe życie, nie rozumiejąc tego. Zachowam to na później, na tę chwilę, kiedy będziesz gotowy. A teraz chodź ze mną głębiej. Kiedy czujesz wstyd, co właściwie się dzieje? Nie w sensie psychologicznym czy neurologicznym, ale egzystencjalnym. Co naprawdę się dzieje w tym momencie? Frankl powiedziałby, tracisz kontakt z sensem. Twoje życie przestaje być odpowiedzią na pytanie, które świat do ciebie kieruje. Zamiast tego stajesz się pytaniem bez odpowiedzi, problemem bez rozwiązania. Wstyd to stan, w którym czujesz, że twoja egzystencja jest pomyłką, że nie pasujesz, że świat byłby lepszy bez ciebie. I tu jest pułapka, bo gdy tylko zaczniesz wierzyć w tę narrację, że jesteś problemem, zaczniesz żyć jak problem. Będziesz się ukrywać, będziesz się przepraszać za samo istnienie, będziesz próbować być mniejszym, cichszym, mniej widocznym. I za każdym razem, gdy to zrobisz, wstyd będzie się wzmacniać, bo potwierdzasz jego opowieść. Mówisz mu, masz rację, nie powinienem tu być, ale jest inna droga. Droga, którą Frankl odkrył w najciemniejszym miejscu na ziemi. To nie jest droga pozbywania się wstydu. To nie jest droga udawania, że go nie ma. To jest droga przekształcenia. I zaczyna się od czegoś, co brzmi absurdalnie prosto, ale w praktyce jest najtrudniejszą rzeczą na świecie. Zaczyna się od akceptacji. Nie mylmy akceptacji z rezygnacją. Nie chodzi o to, żeby powiedzieć: tak, jestem beznadziejny i taki już zostanę. Akceptacja, o której mówił Frankl, to coś innego. To uznanie, że twoje życie, dokładnie takie, jakie jest, z całym wstydem, z całym bólem, ze wszystkimi błędami, jest twoim życiem. Że nie ma innego. Że to jedyne życie, które masz i jedyne, które możesz przeżyć. I że w tym życiu, dokładnie w tym życiu, z tym wstydem, z tym ciężarem, jest ukryty sens. Nie pomimo wstydu, ale czasem właśnie przez wstyd. Pozwól, że powiem ci coś, czego nikt ci nie mówi. Wstyd, który czujesz, to znak. To znak, że coś dla ciebie znaczy.
Ludzie, którzy nie czują wstydu, to psychopaci, socjopaci, ludzie odcięci od własnego człowieczeństwa. Twój wstyd mówi: zależy mi. Zależy mi na tym, jak widzą mnie inni, bo żyję w relacji. Zależy mi na tym, czy jestem dobry, bo mam wartości. Zależy mi na tym, czy zasługuję na miłość, bo potrzebuję miłości. Wstyd paradoksalnie jest dowodem, że jesteś żywy, że nie jesteś obojętny, że coś w tobie nadal pragnie być lepszym, prawdziwszym, bardziej sobą. Problem nie jest w samym wstydzie. Problem jest w tym, co z nim robisz. Możesz pozwolić, żeby cię pochłonął. I wtedy stajesz się swoim wstydem, znikasz w nim, tracisz siebie. Albo możesz zrobić coś niezwykłego. Możesz stanąć twarzą w twarz z tym, czego się wstydzisz i zapytać, co to mnie uczy? Dlaczego to tutaj jest? Jaki sens mogę z tego wydobyć? Frankl nazwał to paradoksalną intencją. W logoterapii, kiedy pacjent się czegoś boi, na przykład boi się zaczerwienić na twarzy, terapeuta mówi: spróbuj się zaczerwienić. Idź tam i zaczerwień się tak mocno, jak tylko potrafisz. I nagle, w tym paradoksie, strach traci swoją moc, bo kiedy przestajesz przed czymś uciekać i zaczynasz się temu przyglądać, to coś przestaje być potworem. Staje się tym, czym jest, częścią twojego doświadczenia, częścią ciebie. To samo działa z wstydem. Kiedy próbujesz wstyd ukryć, on rośnie. Kiedy próbujesz udawać, że go nie ma, on kontroluje każdy twój ruch. Ale kiedy powiesz sobie: tak, wstydzę się. Wstydzę się tego, co zrobiłem, kim jestem, jak wyglądam, czego się boję, wstydzę się i przyjmuję to. Nagle powoli coś się zmienia. Nie natychmiast, nie magicznie, ale zmienia się, bo przestajesz walczyć sam ze sobą. Przestajesz być podzielony na część, która czuje wstyd i część, która go potępia. Stajesz się całością, stajesz się sobą ze wszystkim, co to oznacza. I tutaj dotykamy czegoś jeszcze głębszego. Frankl mówił, że człowiek nie może żyć bez sensu. Że kiedy tracimy poczucie sensu, rozsypujemy się. Popadamy w pustkę, w depresję, w uzależnienia, w desperację. Ale sens nie jest czymś, co się dostaje. Sens jest czymś, co się odkrywa. I często, najczęściej, odkrywa się go nie w sukcesach, nie w triumfach, nie w momentach, kiedy wszystko jest idealne. Sens odkrywa się w cierpieniu, w trudności, w wstydzie. Bo kiedy coś cię boli, kiedy coś jest trudne, jesteś zmuszony zadać pytanie, po co? Po co to wszystko? I w tym pytaniu, jeśli masz odwagę nie odwrócić się od niego, może pojawić się odpowiedź. Może odkryjesz, że twój wstyd nauczył cię empatii, że dzięki temu, że czułeś się gorszy, rozumiesz innych ludzi, którzy się tak czują. Może odkryjesz, że twoja wrażliwość, którą uważałeś za słabość, jest twoją największą siłą, że potrafisz widzieć rzeczy, których inni nie widzą, czuć rzeczy, których inni nie czują.
Może odkryjesz, że to właśnie przez swoje rany możesz komuś pomóc. Frankl nie przeżył obozu, bo był najsilniejszy. Przeżył, bo znalazł sens. Postanowił, że jeśli przeżyje, opowie światu to, czego się nauczył. Postanowił, że jego cierpienie nie będzie bez znaczenia. I to mu dało siłę, nie fizyczną, duchową. Siłę, żeby wstać kolejnego dnia, choć wczoraj wydawało się, że to niemożliwe. Siłę, żeby zachować człowieczeństwo w miejscu, które było zaprzeczeniem człowieczeństwa. I teraz, teraz dochodzi moment, o którym ci mówiłem. To, co obiecałem ci pokazać. Ta prosta rzecz, którą Frankl odkrył i która zmienia wszystko. Gotowy? Oto ona. Nie szukaj odwagi, żeby pozbyć się wstydu. Znajdź sens, dla którego warto czuć wstyd. Przeczytaj to jeszcze raz, bo to nie jest oczywiste. Nie chodzi o to, żeby przestać się wstydzić. Chodzi o to, żeby znaleźć coś tak ważnego, że twój wstyd przestaje mieć znaczenie. Coś tak wielkiego, że jesteś gotów czuć się niekomfortowo, dziwnie, niedoskonale. Bo to, co chcesz osiągnąć, jest ważniejsze niż twój komfort. Kiedy masz sens, prawdziwy, głęboki sens, wstyd nie znika, ale przestaje cię kontrolować, bo nie żyjesz już dla siebie. Nie żyjesz po to, żeby dobrze wyglądać, żeby być akceptowanym, żeby uniknąć bólu. Żyjesz dla czegoś, dla kogoś, dla idei, dla wartości, dla dzieła, które tylko ty możesz stworzyć. I wtedy twój wstyd staje się po prostu częścią drogi, nie celem, nie przeszkodą, częścią drogi. Pomyśl o artyście, który pokazuje światu swoje dzieło. Czuje wstyd, boi się oceny, boi się, że ktoś powie, to jest złe, to jest banalne, ty nie masz talentu. Ten wstyd jest realny, ale jeśli artysta ma sens, jeśli wie, że jego sztuka może kogoś poruszyć, może coś zmienić, może być prawdziwa, to ten wstyd przestaje być wystarczającym powodem, żeby zrezygnować. Sens przeważa wstyd. Pomyśl o człowieku, który chce się przyznać do błędu. Wstydzi się. Boi się, że inni go odrzucą, ale jeśli ma sens, jeśli wie, że prawda jest ważniejsza niż jego reputacja, że uczciwe życie jest ważniejsze niż wygodne życie, to ten wstyd przestaje być barierą. Staje się ceną, którą jest gotów zapłacić. To jest odwaga, nie brak wstydu, ale gotowość do czucia wstydu dla czegoś, co jest większe niż ty sam. I teraz pytanie do ciebie. Dlaczego ty jesteś gotów czuć wstyd? Co jest tak ważne w twoim życiu, że jesteś w stanie zaryzykować dyskomfort, ocenę, odrzucenie? Bo jeśli nie masz odpowiedzi na to pytanie, wstyd zawsze będzie cię kontrolować, zawsze będzie cię powstrzymywać, będzie gardłem, które cię dusi, jak w tytule tego filmu. Ale jeśli znajdziesz swoją odpowiedź, jeśli odkryjesz swój sens, wstyd stanie się tylko echem, czymś, co czujesz, ale co nie decyduje o tym, kim jesteś i co robisz.
Frankl przeżył obóz nie dlatego, że był wolny od wstydu, strachu czy rozpaczy. Przeżył, bo znalazł sens, który był silniejszy i to jest jego dar dla nas. To przekonanie, że bez względu na to, co czujesz, bez względu na to, jak bardzo się wstydzisz, jak bardzo się boisz, jak bardzo jesteś złamany, możesz znaleźć sens. Możesz znaleźć powód, żeby żyć. I wtedy wszystko, co cię teraz przytłacza, staje się tylko tłem. Nie znika, ale przestaje być pierwszym planem. Więc może dziś, tej nocy, kiedy wstyd znowu ściśnie ci gardło, nie próbuj go przegonić. Nie próbuj udawać, że go nie ma. Po prostu zapytaj, czego ty mnie uczysz? Co próbujesz mi powiedzieć o tym, na czym mi zależy? I słuchaj, bo w tej odpowiedzi, gdzieś głęboko w tej odpowiedzi, może być ukryty twój sens. Może być ukryte to, dlaczego warto żyć i dlaczego warto czuć wstyd, jeśli to oznacza, że żyjesz prawdziwie. Życie nie jest o tym, żeby być idealnym, jest o tym, żeby być prawdziwym. I prawda zawsze kosztuje, zawsze boli, ale zawsze, zawsze jest tego warta. Istnieje cisza po burzy, istnieje światło po nocy i istnieje wolność po wstydzie, ale ta wolność nie przychodzi z jego uniknięcia, przychodzi z jego przejścia, z jego przekształcenia, z odkrycia, że to, co uważałeś za swoje więzienie, może być twoją bramą. Jeśli te słowa coś w tobie poruszyły, jeśli czujesz, że dotykają czegoś prawdziwego, zostań tutaj. Zostaw subskrypcję, żebyśmy mogli podróżować dalej razem. Te pytania nie mają łatwych odpowiedzi, ale mają głębokie i warto ich szukać razem. Powiedz mi w komentarzach, czego cię uczy twój wstyd? Co odkrywasz, gdy przestajesz przed nim uciekać? Może twoja historia pomoże komuś innemu znaleźć odwagę. A na końcu pamiętaj, wstyd trzyma cię za gardło tylko dopóty, dopóki wierzysz, że jesteś swoim wstydem. Ale ty nie jesteś swoim wstydem. Jesteś tym, kto go czuje. I to jest ogromna różnica. Bo to, co czujesz, może się zmienić. Ale ty pozostajesz. Ty trwasz. I twoje życie z całym jego wstydem, z całym jego pięknem i brzydotą ma sens. Zawsze miało. Czeka tylko, aż go odkryjesz. Idź teraz, żyj i nie bój się wstydu. On nie jest twoim wrogiem, jest twoim nauczycielem. A nauczyciele czasem muszą być surowi, żebyśmy w końcu zrozumieli lekcję.